Z nią gruda nie smakuje, coś nie tak. To z gangiem się podzielę tym, co mam. Ubieram kominiarkę, melanż trwa. Puszczam Lady Gagę, la la la. Wyruszamy w miasto, ty i ja. Robi się tu masno, staje czas. Chodzimy jak w masło, na na na. Robi się już jasno, a my gang. To tylko z moim gangiem lecę w tryb. Bo każdy w moim gangu to jest świr. Bo tylko z moim gangiem lecę w tryb. Bo każdy w moim gangu to jest świr. Kominiarki tańczą tak. Śpiewam se jak Michał Szpak. Cztery głosy mam na tak. Komin na łbie to mój znak. Wo, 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 wo. Wjeżdża tutaj masny Jimmy, nasza trójka coś tu kmieni, styl mam gruby tak jak Wini, G B S, daj mi Mordini, kawa kopie w jednej chwili, gruda weszła, nie skminia lips. <laughs> Nie wiem. <laughs> Jeden był kumaty, co z nim załatwia sprawy, reszta wypad z chaty. To tylko z moim gangiem lecę w tryb. Bo każdy w moim gangu to jest świr. Bo tylko z moim gangiem lecę w... <laughs> Kominiarki tańczą tak. Śpiewam se jak Michał Szpak. Cztery głosy mam na tak. Komin na łbie to mój znak. <laughs> Kominiara w ruch, to dla niepoznaki. Lecimy na full, wciągamy jak Matrix. Twoja nuta gruz. Nie słucham badaki, masno to jest kult. Najlepsze chłopaki. Yeah, mama le. Bo tylko z moim gangiem lecę w tryb. Bo każdy w moim gangu to jest świr. Bo tylko z moim gangiem lecę w tryb. Bo każdy w moim gangu to jest świr. Kominiarki tańczą tak. Śpiewam se jak Michał Szpak. Cztery głosy mam na tak. Komin na łbie to mój znak. Masno! Masno!
Tu, tu, tu. No, na, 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 na. Tu, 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 tu. Pa, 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 pa. Masnuni. <laughs> Zostawcie licka, zostawcie subka. Elo.